Witam Was serdecznie, to jest gra F E A R dwa. Oczywiście to jest kontynuacja pierwszej części. Oczywiście troszeczkę się poboimy. Zobaczymy, jak F E A R dwa wygląda. To ja oczywiście tam troszeczkę pograłem sobie w niego wcześniej. I powiem szczerze, grafiką i w ogóle fabułą zaskakuje. Są momenty, gdzie naprawdę potrafiłem spaść z krzesła. Oczywiście w końcu naciśnijmy spację. Tutaj sobie zrobimy opcję. Może, troszecz-, może troszeczkę dźwięki sobie ściszymy.
Man.
Abyśmy tutaj sobie mogli tutaj
Man.
jeszcze no, tutaj przyciszyć.
Man.
O, coś takiego. Dobrze. Teraz damy ustawienia gry, odwrót celowanie, napisy tak, wróć gra oczywiście jest po polsku. No i oczywiście dajemy, a jeszcze sobie zmienimy tylko wydajności, ustawienia zaawansowane i sobie zmienimy F S A jest cztery razy. Do, do renderingu, a nie znamy, anisotropowe szesnaście. Tak, sobie zostawimy to. Dajemy wróć i dajemy oczywiście nowa gra, pojedynczy gracz i dajemy start. Tak. Zobaczymy, zobaczymy, co nam tutaj przyniesie fabuła w drugiej części. Ci, co grali w pierwszą część, to będą wiedzieli, o co chodzi. Ja już się zaczyna, zaczynam bać, a wy? U. No to idziemy. Fajnie to niebo wygląda. Ta graficzka. Mm. Pięknie to zrobione jest.
A zaczynam się bać. No nie, nie mówcie mi, że spalę się. Nie, bo obudziłem się. U, to był sen. Boże.
Nice of you to join us, sunshine.
Sit down, Red. Beckett, I need to check the five-year contract. Who's that?
What do they want this Aristide chick for anyway?
Don't know. Go dig. Red inside. That's what you got.
Our target is Genevieve Aristide, president of Armacham Technology Corporation. Intel indicates she's holed up in the penthouse. Our job is to secure the site and take her.
Take
I believe she's directly linked to the bloodbath at Armacham headquarters.
Like I said, you don't know. She's a high-value target if we can pass the ring.
Może jednak troszeczkę zwiększymy dialogi.
Man. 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 I could really...
I troszeczkę efekty zwiększymy sobie. Nie no, w sumie jeszcze można dać tutaj jeszcze muzyczki troszeczkę, żeby było klimat jakiś, jakiś taki zrobiony.
So that's what we're gonna do. I want this by the book and fuck up free.
Lighten up, Top. She's a suit. What's she gonna do? Send a nasty text message?
She's not the problem. CENTCOM thinks Armacham's board of directors is trying to cover their tracks, which gives a clue to making sure Aristide keeps her mouth shut.
You with Stokes, Keegan, you're with me. Beckett, Red, Manny will drop you off in front of the building. I'll leave him in the lobby, okay?
Shit. Why do I gotta get stuck with Bucket?
Because I don't like crybabies. Now, let's move. Remember, people, trigger discipline.
Stop this bullshit, man. What's so important about this chick that the cops can't pick her up?
Just because they didn't convert us to Armacham H Q. Recon team they sent in got ripped to shreds. Situation's getting out of control.
O, no i tak zaczyna się nasza przygoda. Jesteśmy na jakimś rynku, w parku. To co? Chyba trzeba zacząć. O, tutaj mam jakiś tab. Tab, oczywiście ta, cele, datanet. Tutaj oczywiście możemy sobie sprawdzić jakiś arsenał, przewodnik, dostęp do, do T B A, arsenał, pistolet, S M G, różnego rodzaju bronie. No to więc idziemy. Zaczynamy grę. O, o.
Red, Beckett, what's your status?
Looks quiet, Top.
All right, we're heading inside.
Aha, dobrze. Te odgłosy.
You want to try the doors or what?
Dobrze, szukamy wejścia. Tu coś mamy.
Hey, Top, somebody wasted a janitor in the men's room. Point blank in the back of the head. Something went down in the lobby, too. One confirmed, another probable. Judging by the blood. Hustle it up, people.
Man, that's a lot of stairs. I think that gate's locked, dude. But you don't really want to climb all those stairs, do you?
Aha. O, dostaliśmy latarkę. Tak, nic nam nie pomoże, jak coś wyskoczy.
We've got trouble. Let's go. Under the gate, Beckett.
O, mamy kucanie. O, już dobrze, mamy coś nowego w P D A. Kucanie.
Back room clear.
Our intel shows this is a private elevator to Aristide's penthouse, but it's been locked down. I'll need a minute to override the system, unless you'd rather take the stairs.
Fuck that. Somebody sure bled out fast.
Probably took one to the aorta.
The aorta?
You think it was the carotid or the subclavian artery? Dude, making fun of a man for his knowledge is a sign of insecurity.
We need to find Aristide now.
Agreed. Fox, secure the lobby. Red, take the stairwell. Rest of you, you're with me.
The stairs? What the fuck, Top? It's like a thousand fucking stories.
I don't give a shit.
U.
Then what is
Coś się zaczyna dziać. Wow. Ale dostał.
Bitch! He's bleeding.
Tak? Co ty nie powiesz?
I'll stabilize him. Stokes, Beckett, get moving. Body armor clear, Top.
Wolę się nim zająć, niż mam jechać.
One got through. How bad? Not good, but he'll live.
Masz jeszcze, o. Dobra, no to jedziemy, no.
You alright, kid?
O, mamy pistolecik nawet.
I think they hit my aorta.
O, może się przydać.
Man, give it a rest.
I'll have you, huh?
No cóż, jak widzicie, grafika, te miasto, kule,
All right, Beckett, it's just the two of us. Stay sharp.
ta krew, w ogóle ragdoll postaci, jak padają, jest naprawdę świetny.
Remember to check your targets, people. Nobody shoot Aristide.
Oczywiście F E A R jeden, F E A R dwa to mi chyba się najbardziej, tak szczerze powiem, to podobało. Grałem w trójeczkę, ale...
Get ready. Waste them!
Widzieliście?
Beckett, come on!
Jeszcze ktoś idzie?
U. Takie gry bardzo lubię, gdzie jest dużo akcji, gdzie coś się dzieje, prawda? Jakieś tam rozmówki. Już?
Clear.
Po wszystkim? Tylko tyle zabawy było?
Nice job, Beckett.
Ta krew jak pięknie wygląda, te odpryski krwi, pięknie to wygląda. To jest niczym jak oglądanie japońskiego dobrego horroru.
You head through here, I'll find another way in.
Red, where are you?
Still climbing stairs.
That's just sad, man. There's no other way to put it.
Blow me.
What the fuck? Jakiś helikopter nas strzelał. Nie wiedziałem, o co chodzi, ale dobra, idziemy.
This is Genevieve Aristide. Can you hear me? Please hurry. My building's under attack. I think it's Colonel Vanek's men.
O, coś tu znaleźliśmy.
He's a bloodthirsty bastard that cleans up messes for the board of directors. I'm dead if they find me.
Możemy używać apteczki. O, granaty. Rzut granatem. Czemu nie oszczepem? No, daliśmy radę.
Zawsze jestem przyzwyczajony do shiftu. Tu się biega altem. To można sobie przestawić, pewnie na pewno gdzieś tam w opcjach jest jakaś kontrola. Ale zobaczcie, jak to wszystko pięknie wygląda tu za oknem. O miodzie, palce lizać po prostu. Ach. B, tryb strzału. Aha. Czyli po prostu możemy strzelać pojedynczymi albo seriami. Jak tu zmienimy B? Aha.
Top, I made it up the stairs. All clear.
About damn time. Try to catch up to Stokes and Beckett.
Will do.
On my way up.
No to idziemy. Myślałem, że będzie troszkę trudniej. Przekonamy się, co będzie później. Lak. Kamizelkę zdobyliśmy. No cię pierniczę. No ale cóż. Nie wejdziemy tutaj, będziemy szukać innego wyjścia. Oczywiście troszeczkę dawno, troszeczkę kilka miesięcy temu może grałem w tą gierkę. I mogę zapomnieć paru. O, coś tutaj znaleźliśmy. Oczywiście granaty. O, powiem wam tylko jedno, za spokojnie mi się gra, jeszcze nic mi nie wyskoczyło. Chociaż w jedynce to już
I'm not running into much resistance.
Me neither. Guess they're all going after Plunkett.
potrafiło mnie bardzo mocno przestraszyć.
All quiet. What's your status?
Patrzcie, normalnie, pięknie. A, dało się. Dobra, idziemy. What the fuck?
She's been in there for twelve years.
Floating in darkness.
I just picked you up on the security system. Be careful. There's a lot of them. Head for the master bedroom. There's a hidden door. Shit! Someone's jamming the signal.
What the fuck? What the fuck? Ja już zaczynam się przecudnie się bać. Normalnie chyba będę musiał sobie zamontować sedes pod fotel komputerowy. Jaka ta gierka jest troszeczkę chora. Żeś mnie wystraszył troszkę. Dobrze, jedziemy dalej, jedziemy. O, coś się dzieje. Pozytywkę.
Harlan, this can't go on. She's too dangerous.
You were telling me to seal my daughter away.
You knew it would come to this. We both knew.
Sergeant Beckett, where's the rest of the team? We don't have much time. You and your squad are the only hope of stopping Alma. My God. It's you. Stubborn son of a bitch probably just killed us all. Sergeant Beckett, what's wrong?
What the fuck? Ale dobrze, jedziemy, jedziemy. Jest strach. Jestem taki thillerowaty, taki... Czuję się ten strach, czuję się. Widzi się go nawet. Te klimaty, ten klimat. Ach.
Gdzieś, gdzieś nas to prowadzi. Tutaj. What the fuck? Jakie fajne widoki. Czemu u nas takich nie ma dosyć często? Może lepiej nie. Ach, ta muzyczka.
Get them aboard. We don't have much time.
Eyes are still dilating.
Eighty-five.
He's reacting to the meds.
Check the dosage.
Pulse ox eighty-five.
This shouldn't be happening.
If that doesn't work,
Respirations at six.
What's going on, Doctor York?
One moment. Hold the lidocaine and check his pressure. Damn it. Grab the crash cart.
Ciekawo, czy u nas też tak robią operacje.
He could be in danger.
Zajebiście.
Charge to two hundred. No, no, make that three hundred.
Doctor York.
He's alive, but we're moving too fast. We, we need to...
Just get it done.
that did it.
Yep, got it.
Stand by with that morphine. Four meds.
Where are we at, Doctor York?
It's tachycardic. We need to stabilize before progressing.
There's no time.
He's unstable. Progressing now would be a mistake. You're putting...
We have no choice, Doctor York. Patient.
Set to three hundred. You'll feel a little pinch. Now.
Does anyone read me? Over. I'm getting a lot of interference. Stokes. Thank God. Where are you? Looking for a goddamn exit, but half the doors are barricaded.
What about the others? I've got a faint read on you and Beckett. No trace of anybody else.
Dobrze, to był właśnie pierwsza część Feara dwa. Oczywiście, moi drodzy, kochani widzowie, zapraszam na następną część. Oczywiście, jeśli będziecie chcieli, komentujcie, łapkujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia. Hejo!
Centipede.